Cześć, ja jestem Pixpro i witam was w kolejnym odcinku z gry Minecraft na naszym serwerze. I słuchajcie, w dzisiejszym odcinku będę chciał sobie stworzyć wędkę i na pewno będę chciał sobie kilka rozdymek ułowić. Po to, że z tego robimy... Jakieś tu były potki się robiło. Nie wiem, nie pamiętam. To były potki chyba... Nie wiem, jakieś tam potki się robiło. Których jeszcze nie mam, więc weźmy sobie to za łuk i idziemy łowić. Tylko nie wiem, co wskazuje, że się coś złowiło. Nic. No nie wiem, jak się... Co trzeba zrobić, żeby coś się wzięło. O, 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 o! Dobra, mamy pierwszą rybę, surowy dorsz. Więc musimy sobie tak, już wiem, o co chodzi, takie coś przypływa tu. Poproszę o dużo rozdymek. O, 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 o! Co mamy? Łosoś. No to dalej nie jest to. Potrzebujemy kilka rozdymek. Halo? O dobra. Dalej dorsz. Ile ta wędka ma w ogóle? 64 użycia. To nie jest dużo. Dobra, mamy pierwszą rozdymkę. Jest. To nam expa dało? Dobra, za czwartym razem jest rozdymka. No nie, teraz dorsz. Dorszów jest chyba najwięcej, bo już 3 złowiłem.
O, dobra. Dobra, mamy dwie rozdymki. Chciałbym tak zrobić z 5 rozdymek. Dobra, dobra. Dawaj nam proszę kolejny rozdymkę. Nie, coś dostaliśmy. Miskę. Miska nam się nie przyda. Przynajmniej na razie. Dobra. Dalej dorsz. Już 4 dorsze. Dobra. Leci coś. Dobra, mamy już 3 rozdymki, jeszcze dwie. A, już chyba wiem. Chyba potki na slow falling się to robiło. Nie, no, kolejna miska. Co to jest? A, uderzenie z wędki. Dobra, proszę jeszcze o dwie rozdymki. Nie, to jest łosoś. Nie wiem, co w ogóle jeszcze może tu polecić, bo na pewno tyle co właśnie ryby, miski, pewnie coś jeszcze można tu złowić. O, dobra. No nie, to jest dalej dorsz. Potrzebuję rozdymek. O dobra, już coś bierze. Dalej dorsz.
Już mamy 6 dorszy. Może zaraz pójdę w inne miejsce, to coś może będzie lepiej szło. To jest, co? Że co? Łuk na prawo? Dostaliśmy moc 4 na prawo. Że co? Można takie rzeczy tu wydropić, bo to jest mój łuk. Łuk z mocą 4 i na prawo. Co prawda zużyty, ale mogę go połączyć. Ty, to ja takie coś lubię. Dobra, mamy jeszcze potrzebna mi jest jedna rozdymka. Nie no dobra, nie idę z tego miejsca. Bierze coś, czy nie? Dobra. Nie no i dalej, już siódmy. Ale ten łuk naprawdę. Moc 4 i naprawa. Co prawda ma 40 użyć, ale możemy go sobie nawet naprawić. Nie, już 3 miski. Przed zachodem słońca muszę złowić tę rozdymkę. Leci coś, o dobra. No nie, już ósmy, dobra, potrzebuję jeszcze jednej rozdymki. Szybko, teraz leci rozdymka. Albo kolejny jakiś fajny łuk. Dobra. Nie, no dalej. Dalej ten dorsz. No już słońce zachodzi, więc szybko. Teraz leci rozdymka. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra. No nie, no i dalej. Ej, na tym się expi. To fajnie, dobra. Słońce już zaszło, nie zdążyłem. Ale teraz już rozdymka musi polecieć. Na stówę. No dawaj, dawaj. Dawaj mi to rozdymkę. <clears throat> Dobra. No nie, już 11 dorszy. Dobra, myślę, że będzie lepiej, że zobaczymy się, jak już to złowię. Dobra, słuchajcie, właśnie mi poleciała rozdymka. Więc tak, łup z dzisiejszego łowienia. Mamy 13 dorszy, 2 łososie, 5 rozdymek, 3 miski i łuk z mocy 4 i naprawy. Więc teraz tak. Będziemy robić te poty. Potrzebujemy klarownych. I tak, to na razie zabieram. I wsadzamy rozdymki. Dobra. Dobra. Nie, to jest mikstura... To nie, to jest mikstura oddychania pod wodą. Okej. Potem jeszcze trzeba już sobie przedłużyć, ale to już myślę, że zrobię poza odcinkiem. Dobra, dajemy. Jeszcze potrzebujemy 6. Dobra, trzeba jakąś skrzyneczkę dla tego zarezerwować. Tu jest Noktowizji. Dobra, ta skrzynka niby jest wolna, bo tu siedzą moje stare rzeczy. Więc wrzucamy to tu. Dobra, jeszcze myślę, że tutaj odłożę te rzeczy. No dawaj, dawaj. No i ostatnie już leci. Dobra, albo sobie jeszcze kilka poteczek przedłużę. O, te trzy sobie jeszcze przedłużymy na odcinku. Cyk. A resztę już będziemy poza odcinkiem robić.
Dobra, no i mamy. Więc słuchajcie, w dzisiejszym odcinku trochę połowiliśmy za pomocą tej wędki. Zdobyliśmy dosyć fajny łuk. Porobiliśmy sobie potki na oddychanie pod wodą, więc w dzisiejszym odcinku to będzie wszystko. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku. No i cześć!